Cześć, ja jestem Krzysiek, a to jest dzisiejszy Mainstream. Zapraszam. Co tam panie w świecie filmów i seriali? Zapytacie. A to, że uczestnicy Squid Game Wyzwanie mogli się wczuć w bohaterów oryginału. Może nie tak dosłownie, ale też nie było to dla nich przyjemne. Stanie w bezruchu od 5 do nawet 26 minut. Pobudka o 3:30. Zdjęcia na mrozie, omdlenia i brak kolacji. Oto prawdziwe kulisy tej produkcji. Część uczestników zaangażowała w tę sprawę brytyjską kancelarię prawną Express Solicitors, która zbiera dowody na narażanie zdrowia amatorskich aktorów podczas nagrywania materiałów. Materiały dowodowe posłużą sformułowaniu pozwu w imieniu uczestników wyzwania, którego adresatem będzie amerykański gigant Netflix. Czy powstanie piąta część kultowej i flagowej serii Pixara? W programie The Tonight Show Jimmy'ego Fallona Tim Allen zdradził, że CEO Disneya Bob Iger potwierdził, że powstanie piąta część Toy Story. Allen i Hanks dostali propozycję zagrania swoich starych roli w nowej części. Podobno ten film będzie bardzo dobry. Scenarzysta wprost mówi, że scenariusz jest jednym z lepszych z serii. Zobaczymy. Dziękuję wam za uwagę, a już za chwilę komentary. Na razie. Była to audycja PAPM Podcast. Prowadził scenariusz, realizacja Krzysiek. Rok produkcji i publikacji 2023.